Społchnie ziemię na zboczu i pestkę winogron w niej złożę. A gdy winnym owocem gronowa obrodzi mi wić, zwołam wiernych przyjaciół i serce przed nimi otworzę. Bo doprawdy, czyż warto inaczej na ziemi tej żyć? Zwołam wiernych przyjaciół i serce przed nimi otworzę. Bo doprawdy, czyż warto inaczej na ziemi tej żyć? Więc czym chata bogata, darujcie, że progi za niskie. Mówcie wprost, czy się godzi siąść przy nas, ucztować i pić. Pan Bóg grzechy wybaczy i winy odpuści mi wszystkie. Bo doprawdy, czyż warto inaczej na ziemi tej żyć? Pan Bóg grzechy wybaczy i winy odpuści mi wszystkie. Bo doprawdy, czyż warto inaczej na ziemi tej żyć?
Stasieńku, codziennie żyjemy tak pięknie i mówimy sobie tyle dobrych, ciepłych słów, że trudno mi było znaleźć jakieś szczególne słowa na tę okoliczność. Jesteś moim najcieplejszym domem, moją rodziną, moim najserdeczniejszym przyjacielem, najbardziej partnerskim partnerem, najczulszym kochankiem i najcudowniejszym narzeczonym. Bądź moim mężem, a ja na dobre i na złe chcę być twoją żoną, tak długo jak Bóg pozwoli.
Panu. Ja ci powiem taki wiersz, który może, może go nie pamiętasz, ale ja ci go dzisiaj ofiaruję. A on brzmi mniej więcej w ten sposób, że ofiaruję ci plik niewyśnionych jeszcze snów z księżycem, który gdyby znikł, to i tak pojawi się znów. Z marzeń moich i siły tęgą ci uczynię zbroję, silniejszą od mogiły i życia paranoję. Słowom nadam sens, niezbywalnie jedyny, formę pogodzimy i treść, tak jak śmierć i narodziny. Jedna zwrotka mi uciekła, ale ja sobie przypomnę. Tak jak śmierć i narodziny. Dobrze, może będzie bez tej zwrotki, też będzie tak samo ważne. Nie rzucę ci świata do stóp, ale na nim będę tkwić, by żegnać się i witać się znów i pomóc ci spokojnie śnić. Tak mi dopomóż Bóg.
Poczekajcie jeszcze chwilę.
Tę zwrotkę jeszcze przytoczę, która, która mi ucieka. Ona brzmi w ten sposób, że mm, z tajemniczej ciszy oczu coś tam uszczknę, byś bajkę mogła poczuć i uwierzyła w różdżkę. To była ta zwrotka brakująca.
Ale to jest bardzo ważna zwrotka, ponieważ Staś traktuje mnie jak księżniczkę, znaczy, że wychowałam go królową. Pani Lipciu?
No, mamo, dziękuję.
Bywa.
Juli?
Ministrant jest też.
No właśnie. Jula, Jula to jest syn Dusi. Poprosimy go o takie nasze symboliczne, ale nasze. Dla nas ważne. Nie wiem, coś będziemy mówili chyba nie za bardzo. Okej, okej. Okej. Nie było próby, nie było czasu po prostu na to. No i co, teraz hulanki dzikie i swawole i tak dalej, nie?
Nie mamy nic, gdzie ja, tam zawsze ty. Znasz mnie, ja ciebie znam i to wystarczy nam.
Sobie tak wiesz,
Choć nic nie mamy dla siebie prócz nas i naszych dni. Oczu Twych jak gwiazdy na niebie i to jest dla nas wszystko.
tak łamiemy. Ja tak wiesz.
Prócz nas nie mamy nic.
Nie na nas, nie na nas. Dobrze, na nas, na nas.
Płynie jak dym.
Tajga! No co, przyjaciółeczko kochana, no chodź malutkie, chodź.
To wiatr cicho nam gra. Gdzie ty, tam zawsze ja. Choć nic nie mamy dla siebie prócz gwiazd, wiatru i mgły.
Dorotka, jak Sauron nie skończy, to się podest załamie.
Czego nam potrzeba do szczęścia już nic, już więcej nic.
No, ale wiesz, przeszukałem wszystkie to i pomyślałem sobie, że gdzieś tam coś, wiesz,
Choć nic nie mamy dla siebie prócz gwiazd, wiatru i mgły. Czego nam potrzeba do szczęścia już nic, już więcej nic. Prócz nas nie mamy nic, nic.
Wystarczy nam, gdzie ja, tam zawsze ty, gdzie ty, tam zawsze ja. La, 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 gdzie ja, tam zawsze ty. La, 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 gdzie ja, tam zawsze ty.